Wydruk raportów systemu możemy filtrować poprzez znak procenta w polu maskowania. Możemy to wykonać zarówno dla książki przychodów i rozchodów, jak i dla rejestru VAT. Dla przykładu wybieramy księgę, książkę przychodów i rozchodów, wydruk księgi. Zaznaczamy zakres dat, które nas interesują. Zaznaczamy kolumny, zaznaczamy pole kontrahenci, wpisujemy w pole maskowania określony ciąg znaków i klikamy OK. Pojawił nam się podgląd wydruku z wynikiem filtrowania. Ten sam model filtrowania jak dla podatkowej księgi przychodów i rozchodów możemy zrobić dla rejestru VAT. Wchodzimy w raporty, VAT, rejestr sprzedaży VAT, zaznaczamy zakres dat, które nas interesują, zaznaczamy kontrahenci, zaznaczamy typ dokumentu, wpisujemy zdarzenie gospodarcze w polu maskowania i klikamy Enter. Wyświetlił nam się podgląd wydruku. Po wykonaniu drukowania wracamy do okna głównego.